Spider-Man dwa to złoto. I to nie w przenośni, ale dosłownie. Gra otrzymała bowiem złoty status, co gwarantuje jej premierę w październiku. Pewnie każdy z Was już to wie, ale dlaczego warto zainteresować się tą grą? Kiedy ludzie zaczynają odczuwać przesyt kinem superbohaterskim, wtedy wjeżdża on. Cały na niebiesko-czerwono. Albo czarno-czerwono. Albo inaczej. W sumie w grze będzie dużo możliwości, dlatego o tym trochę później. Spider-Man dwa będzie prawdopodobnie najlepszą i największą grą z superbohaterem w roli głównej. A oto dlaczego. Dwukrotnie większa mapa niż w pierwszej części. W grze oczywiście będziemy poruszać się po Nowym Jorku. Zobaczymy jednak Queens i Brooklyn. Odwiedzić będzie można nawet Coney Island. Eksplorację tak dużego terenu umożliwi nam usprawniony jeszcze system poruszania się. Chociaż w pierwszej części i Spider-Man Miles Morales poruszanie się było naprawdę dopracowane i dawało sporo frajdy, tutaj będzie jeszcze lepiej. Już nie tylko bujanie się na sieciach, ale także szybowanie na pajęczych skrzydłach. W taki sposób będziemy mogli łatwiej i niemal trzy razy szybciej poruszać się po mapie. Doświadczenie z wcześniejszych produkcji widać tutaj na każdym kroku. Spider-Man dwa wykorzysta możliwości P S pięć w stu procentach. Jak wiadomo, w grze będzie sporo nowych aktywności. Dużo misji pobocznych, no i oczywiście główny wątek fabularny. Gry nie uda się ukończyć w stu procentach, poświęcając uwagę tylko jednemu pająkowi. Do niektórych misji będzie mógł podejść tylko Peter Parker, a do innych znowu tylko Miles Morales. Co za tym idzie, zagwarantowana jest możliwość dynamicznego przełączania się pomiędzy bohaterami, a dzięki mocy konsoli będzie się to działo niemal bez zbędnych przestojów, bez ekranów ładowania czy zbędnych opóźnień. Oprócz bohaterów, jak wspominałem, możemy zmieniać także stroje. Zapowiedziane zostało aż łącznie sześćdziesiąt pięć kostiumów z filmów, komiksów, a także zupełnie nowych designów. Dodatkowo kostiumy będą mogły być kustomizowane, co daje nam około dwustu możliwości tego, jak będzie wyglądał nasz bohater. Jeżeli chodzi o fabułę, wiemy co nieco z nowych materiałów, ale osobiście wolę nie drążyć tematu, żeby nie psuć sobie później rozgrywki. Czy czekacie już na nowego Spidermana? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie lajka i suba dla gracza niecodziennego.